Cześć widzowie, witam was serdecznie. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo losujemy zwycięzcę na odcinku tego oto posterka i mała zmiana planów i będą wylosowane cztery Grafaiai i Xboxy, które widzicie tutaj, bo ich nie mam stacjonarnie, nie mam ich u siebie w domu, a będą wysyłane od mojego partnera sklepu, nowego partnera. Mój kanał nawiązał współpracę ze sklepem LofiCards, do którego Was serdecznie zapraszam. Z kodem KAPI będziecie mieli dwie zniżki na Pokémony, na Lorcanę. Wyłączone z kodu są preordery i single. Zapraszam Was serdecznie. Nagrody te Girafarig i Xboxy są sponsorowane właśnie przez LofiCards. Zapraszam również na ich Discorda. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie tego filmu. Zapraszam również na mojego Discorda i na mojego Instagrama. Zapraszam również do wspierania kanału w formie pieniężnej na Buycoffee, bo raz w miesiącu będę losował jedną osobę, a może dwie, zobaczymy jak to będzie. I za miesiąc luty będziecie mieli do wygrania takiego oto, to jest taka poduszeczka z Pikaczem, jedna, druga. Oczywiście to są moje, które ja sobie używam, ale mam nówki zapakowane, więc z metką wszystko dostaniecie. W razie czego jedna osoba będzie mogła sobie wybrać oczywiście album z Eevee i do jednej osoby jeszcze ktoś sobie wybierze, to jest ten plakacik z trzema promkami, tutaj z Vaporeonem, Jolteonem i Flareonem z Prismatica. Więc zapraszam Was do oglądania filmu. Jeszcze raz zapraszam do partnera tego kanału, jakim jest LofiCards. Jest mi bardzo miło, że nawiązałem z nimi współpracę, ponieważ oni też współpracują z PokeFunky i z Zardem, więc pozdrawiam ich serdecznie. Mam nadzieję, że współpraca będzie się układać. Także zapraszam już Was do filmu i widzimy się w stawce, w której będę losował wygranych giveawaye. Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Po raz drugi, po raz kolejny otworzę sobie ETB-ka oto Surging Sparks. Oczywiście zapraszam do linku w opisie na Buycoffee, zapraszam na mojego Discorda, gdzie dzieje się dużo, piszemy sobie, mam z wami kontakt, jest bardzo miło. Dodaję czasami jakieś fajne okazje, jak gdzieś coś tam znajdę, więc warto dołączyć, mieć, no po prostu żebyście mieli jakiś fajny kontakt. I zapraszam Was na mojego Instagrama. I widzowie, w dzisiejszym odcinku będzie losowanie zwycięzcy z czterech poprzednich odcinków, które były, trzeba było je skomentować. Oczywiście były to odcinki opisane jako konkursowe, więc te osoby, które wzięły udział, będzie dzisiaj losowanie zwycięzcy. Będzie to wstawka, po prostu ten odcineczek nagrywam troszeczkę wcześniej, bo żeby się fajnie czasowo ogarnąć, dlatego to będzie wstaweczka i to zobaczycie tą wstawkę pomiędzy w środku filmu. Także zapraszam Was serdecznie do openingu tego oto ETB-ka. Ja już jestem przy stoliku, otwieram sobie tego ETB-czka i sprawdźmy, co mi tutaj fajnego dzisiaj wyleci ze Surginga. Liczę na to, że coś fajnego. Książeczki Wam już nie będę pokazywał, bo przecież widzieliście w ostatnim odcinku u mnie wszystko. Zajmiemy się tylko boosterkami w sumie. Przeliczmy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć boosterków. No, nie pomylili się. Tutaj jest wiadomo promka. W bardzo fajnym stanie. Bardzo mi się ta promka podoba, więc jest sztosikiem. Dobra, to ETB-czkę sobie odkładam na bok. I przejdźmy do samych boosterów, do tego, co lubimy najbardziej. Otworzę sobie najpierw 4 boosterki, potem będzie losowanko zwycięzców i proszę bardzo, lecimy. Dajcie znać, jakie tam dropy u Was spadają. Szaleństwo Prismatika trwa, także jest fajnie. Glimmora, Snorlax, Primeape, Rufflet, Magnezone, Gholdengo, Dusk Ball, Yamask, Lisia i Durancik, oczywiście Durancik. Ostatnio też mi wpadł ten Durancik, więc jest zacnie. Niech będzie mrowa do kolekcji kolejna. Fajnie, fajnie. Lecimy z kolejnym, z kolejnym, z kolejnym boosterkiem. Widzowie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału i nie lajkujecie moich filmów, to zapraszam Was, teraz jest odpowiedni moment, żeby to zrobić. Będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie kanał, jak popłyniemy sobie. Fajnie. Idzie to bardzo fajne, więc bardzo dziękuję za wsparcie. Togepi, Blitzle, Yamask, Quaxly, Altaria, Braviary, Berry, Sandygast, Grapploct i Cofagrigus. No niestety, drugi boosterek już bez dropu. Chciałem rzec, że kolejny, ale <laughs> no, poprzedni był z dropem. I zobaczmy. Tutaj boosterek. O, już energia elektryczna. Czy ona zwiastuje nam to, co polujemy, czyli Pikacza? Zobaczymy. Volcarona, Klemoncik, Paldański, Tauros, książeczka z Fablu, Simisear i Skeledirge. No niestety. Drugi booster już bez dropu. To teraz polecimy sobie z czwartym boosterkiem. Może czwarty boosterek. Sprawdźmy, czy coś tutaj nam fajnego poleci. Proszę bardzo.
No liczymy na jakiś dropek. Tandemaus, Swepa, Donphan, Fuecoco, Siontik, Time, Victini, Fibasik, Donphan i Cofagrigus. No niestety. Kolejny booster bez dropu. A teraz widzowie jest czas na losowanie zwycięzcy. Także jest chwila przerwa w filmie. Za chwileczkę do niej wrócimy. No to widzowie, witam Was serdecznie. Tutaj będzie losowanko. Mam odpalonych już tutaj 5 kart. Każda karta jest przypisana do danego odcinka. Mam załadowane już wszystkie komentarze. I oczywiście zaczniemy sobie od odcinka z ETB Surging Sparks. I mówię, tak jak mówiłem, do wygrania będą Giraffe i Xboxy za te 4 odcinki, a za ostatni będzie poster z Prismatica. Mamy 18 lutego, godzina 10:51, także myślę, że nie będę przedłużył. Życzę wszystkim powodzenia, niech Wam przyniesie szczęście i lecimy tutaj z pierwszą osobą, która wygra oto Giraffe i Xboxa. Proszę bardzo, kto to będzie? Hazardzista 6672. <laughs> Komentarz. No okej, gratulacje. Gratulacje dla Ciebie. Jesteś pierwszą osobą, która wygrała. Lecimy teraz tutaj z odcinkiem z blisterki. Blisterki tak pięknie oddają. Tutaj wziął udział 77 osób, więc szanse są większe, bo chyba najmniej tutaj ludzi. Lecimy. Zobaczmy, czy coś uda się, komu się uda tutaj wygrać. Sebastian Kolektor, bardzo fajny dopy, najlepszego. Gratulacje dla Ciebie. Wygrywasz z odcinka, blisterki tak pięknie oddają. Teraz lecimy z komentarzami z odcinka. Pierwszy raz na kanale tak zwane mleko. To lecimy z komentarzami z mleczka. Tutaj bierze udział 88 osób, więc już trochę więcej. Lecimy, losujemy. Zobaczymy, komu tutaj się uda wygrać. Trupojad w lesie. Super są te mleka u nas na półce Iono i myślimy już nad nowym z Lili. Gratulacje dla Ciebie. Później powiem, co trzeba zrobić, <clears throat> jakie dane będę potrzebował do wysyłki. Tutaj już jest z odcinka z Charizardem. <clears throat> I tutaj już bierze udział 117 osób, czyli bardzo dużo. Dziękuję Wam bardzo, że w ogóle tak licznie bierzecie udział w moich konkursach. I zobaczmy. XZVADRH. Gdyby promki były lepsze, to boksik byłby 10 na 10. No, zgadzam się z Tobą. Gratulacje dla Ciebie za wygranie. I lecimy już z ostatnim, czyli z wisienką na torcie, czyli z naszym posterkiem z Prismatica. I tutaj już wzięło udział 147 osób, więc to już jest bardzo dużo. Więc no, powodzenia wszystkim. I zobaczymy, komu uda się wygrać.
Nie jesteś gruby. Gratulacje. Siema, moja ulubiona ewolucja to Jolteon, co tam, coś tam otwierałem Prismatika, ale bez szału. Gratulacje, nie jesteś gruby, jest to zaprzyjaźniony kanał również, <laughs> więc gratulacje dla Ciebie. Masz dzisiaj farta, wygrywasz poster z Prismatika. A wszystko, co trzeba zrobić, to musicie wysłać do mnie wiadomość, e-mail na PokeKapi, albo skontaktować się ze mną na Discordzie. Więc wszystkie linki, wszystko będziecie mieli podane w opisie filmu, więc proszę Was o kontakt. Gratulacje dla zwycięzców i zapraszam Was do kontynuacji filmu. Dziękuję Wam bardzo, cześć! Okej, widzowie, gratulacje dla zwycięzców, a ja lecę dalej z openingiem tutaj tych karcioszek. Sprawdźmy, czy uda nam się tutaj cośkolwiek, czy cokolwiek uda nam się trafić. Proszę bardzo, kodzik dla Was. I lecimy. Sigilyph, Duraludon, Sizzlipede, Yamask, Bruxish, Turtonator, Zegarek, Magnezone i Stunfisk. Mamy dropik, mamy rybkę, mamy Stunfiska w Illustration Rarce. Bardzo fajna karta. Proszę bardzo, zobaczcie, jaka ona jest cudowna. Chowa się w piasku tutaj nasza elektryczna rybka. No, bardzo fajny dropek. Spoko. Fajnie go mieć. Także jestem zadowolony. A lecimy już z kolejnym boosterkiem. Eevee, Exeggcute, Castform, Mesprit, Altaria, Vivillon, Dragon Elixir, Bouffalant, Dragon i Cyclizar EX w wersji Terra. No, bardzo fajny dropek. Nie mam tej karty, więc jestem bardzo zadowolony, że udało mi się tą kartę trafić w wersji Terra. Drugi dropek jest zacny. Lecę z kolejnym już, proszę bardzo, openingiem. I energia roślinna, Larvesta, Mankey, Exeggcute, Swablu, Exeggutor, Iron Boulder, Maushold, Espurr, Chrobopups i Jogging Fire. Going Fire. O tak właśnie. Zostały nam dwa boosterki, mamy trzy dropy. Dajcie znać, widzowie, czy sądzicie, że tam coś jeszcze wypadnie, czy już totalnie nic. No i Surging. No nie zawodzi w sumie, no trzy dropy są na ETB, to nie jest chyba źle. Rotom, Vibrava, Klefiki, Fuecoco, Surfer, Register, Valerian, Frittle, Deino i Iron Crow. No niestety, kolejny booster bez dropu. No i lecę z ostatnim już boosterkiem.
Ostatni booster. Już widzowie, trzymajcie kciuki, proszę bardzo, wchodzę dla Was, żeby coś w ostatnim boosterku w Last Pack Magic nam tutaj coś wyleciało. Energia psychiczna, Scatterbug, Bufulant, Feebas, Krokolor, Xerneas, Passimian, Stadion, Rabska. No i niestety nic nie wyleciało. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Gratulacje dla zwycięzców odcinka. Zapraszam do wszystkich linków w opisie. Instagram, Discord i jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć na Buycoffee. Zapraszam do komentowania filmu, do łapkowania, do subskrybowania. Dzisiaj były oto takie 3 dropiki. Dajcie znać, no wydaje mi się, że mogło lepiej dropnąć, ale no niestety, nie można mieć wszystkiego, tak? Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Ja się z Wami żegnam. Cześć!